I znowu witamy w programie Trzeba rżnąć chrust, trzeba łupać, lecz piłę zaczęła boleć dupa. Iskrzyć coś się przestała i zapalać też nie jest w stanie. No i co tu będzie, to będzie, iskrę sprawić trzeba. Nowa świeca nie pomogła.
To znaczy może...
Sprawdzimy sobie kompresję najpierw. Tu jest jakiś problem ze sprzęgłem, bo ciągnie łańcuch. Kompresja jest dosyć konkretna. Sprzęgiełko jakieś takie przypalone. Obraca się wraz z wałem silnika, a tak nie powinno być. A tu jest sprzęgiełko, płytka osadcza, zabezpieczenie. Ściągamy podkładkę, styraną zębatkę. No i bębenek, który się zacina. Może łożysko jest zatarte. Zgniło od smaru. Zaraz ściągniemy ściągaczem. I ściągamy. A tu niespodzianka, pani sprężynka wyskoczyła, sprzęgło rozluźniła. I to jest po prostu zużycie. Zużycie nastąpiło, sprężyny rozciągnięte, luzy, jak widać. Za duże, trzeba sprężyny wymienić na nowe. Sprawdzimy, czy iskra występuje. Błyska się ładnie.
No.
Tu jest mechanizm ssania. Widać gaźnik. Pan gaźnik. Odpowietrznik zbiornika paliwa. No i będziemy sprawdzać, dlaczego zapalanie nie następowało. Być może, że przez to sprzęgło, które hamowało silnik, stawiając opór.